Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ja chyba muszę przejść trochę na środek. Chociaż w sumie nie muszę, mogę zostać tak. No więc dzisiaj sobie pogadamy troszkę o sprzęcie. Ten rok był dla mnie takim upgrade'em, jeżeli chodzi o sprzęt, którego używam do nagrywania. Więc sobie troszkę poruszymy historię tego, czego używałam, czego używam teraz, bo naprawdę pod względem wszystkich ostatnich lat ten rok był najbardziej pod tym kątem przełomowy i dotarłam do sprzętu, którego teraz używam na co dzień i raczej już na razie nie zamierzam nic upgrade'ować, bo jestem bardzo zadowolona. Ale co? Zaczniemy sobie od początku. Przede wszystkim właśnie chciałam nagrać ten film, żeby nie, nie zrobić jakąś, nie wiem, nie wiadomo jaką recenzję czy coś, ale żeby być może dać innym porównanie telefon czy kamera, jeżeli kamera to jaka i jak na co patrzeć i na co zwracać uwagę i czy warto i czy nie warto i czy może lepiej wydać mniej pieniędzy czy więcej pieniędzy. Więc sobie poruszymy kilka właśnie takich kwestii, jeżeli chodzi o nagrywanie, bo no ja, <laughs> ja działam głównie, jeżeli chodzi o social media na Instagramie, na rolkach, na shortsach, na YouTubie i bla bla bla, tak dalej. Więc mój sprzęt jest głównie do nagrywania rolek, dlatego myślę, że warto to poruszyć, bo to jest jednak taka, taki codzienny temat i myślę, że wiele osób się zastanawia. Ja sama się zastanawiam długo, czy iść w kamerę, czy raczej zostać przy telefonie. Dobrze, to zaczynajmy. Kiedy ja zaczynałam się uczyć wideo, pracowałam tylko na telefonie. Jakieś dwa lata temu przeszłam, no niecałe dwa lata temu zaczęłam już tak pracować full time jako content creator, ale wcześniej pracowałam, można powiedzieć, tak dorywczo, dodatkowo. Zresztą znacie tą historię, jeżeli mnie słuchacie, więc nie będę się zagłębiać. I wtedy pracowałam na iPhone jedenaście Pro. To był mój telefon, który miałam wtedy. Ja już wcześniej wiedziałam, że po prostu już wcześniej działałam nawet na swoim Instagramie, więc od razu, jeżeli chodzi o telefony, no to szłam w Pro, no bo mają lepszą kamerę, mają więcej obiektywów, więc już wtedy no miałam, nie będę ukrywać, dobry sprzęt, jeżeli chodzi o nagrywanie, bo jednak jedenastka Pro na te trzy, dwa, trzy lata temu była naprawdę dobra i dalej generalnie jest dobra. Tak troszkę off topic, ale uważam, że każdy sprzęt jest dobry, tylko trzeba umieć nim nagrywać, bo sam z siebie nie zrobi dobrej roboty, trzeba dobrze ten sprzęt po prostu poznać i nauczyć się z nim pracować tak, żeby wydobyć z niego jak najwięcej. O, w ten sposób. Więc ja przez długi czas, moje filmy też, które robiłam na kursie wideo, robiłam jedenaście Pro. To są filmy, które dalej są w moim portfolio i dalej je uwielbiam i dalej uważam, że są świetne. Tutaj dobre światło robi robotę, ciekawe kadry też robią robotę.
Trzeba się troszkę, moim zdaniem, więcej napracować niż przy lepszych sprzętach, ale robią robotę i naprawdę da się zrobić bardzo fajne filmy właśnie telefonem nawet takich niższych generacji, tylko po prostu, no wiadomo, trzeba podejść bliżej, bo na przykład ten zoom nie jest aż tak super, trzeba ładniej uchwycić kadr, bo na przykład, no różne rzeczy, wiadomo, mają te starsze sprzęty swoje różne ograniczenia, ale to nie oznacza, że są złe, bo wręcz przeciwnie, są bardzo dobre i dalej bym mogła spokojnie pracować na jedenastce. No, ale z czasem wymieniłam telefon nie ze względu na to, że o, jest lepszy, lepszy aparat i tak dalej. Gdyby mi się nie zepsuł, to bym pewnie dalej pracowała na jedenastce. Bo u mnie historia była taka, że ja miałam pęknięte szkiełko, szybkę i dostała mi się tam kropelka wody. Dosłownie z bidonu z wodą wyleciała mi kropelka i poleciała prosto na to pęknięcie i coś tam w płycie, nie, chyba nie w płycie głównej, nie wiem, coś tam generalnie się zepsuło i musiałam wywalić na naprawę trzysta pięćdziesiąt złotych i okej, generalnie telefon byłby sprawny, tylko że ja się trochę bałam, że to się może powtórzyć, że musiałabym jeszcze wymienić szybkę, żeby nie było sytuacji, że znowu dostanie mi się tam kropelka wody i znowu zostanę na, nie wiem, dzień bez telefonu i znowu będę musiała wydać trzysta pięćdziesiąt złotych na naprawę. Więc żeby tego uniknąć, ja postanowiłam ten telefon wtedy wymienić na najnowszy wtedy, czyli to było czternaście Pro i do tej pory tą czternastkę mam. To było z półtora roku temu, coś takiego. Więc mam już ją dość długo, ale teraz już jest siedemnastka, ja mam dalej czternastkę. Ja nie jestem team wymieniania telefonu co chwilę. Dopiero jak się zepsuje, w zasadzie prawie każdy mój telefon się najpierw zepsuł, żebym go musiała wymienić. No, tak. Więc od tamtej pory właśnie działam na czternastce i do tej pory na tej czternastce działam, mimo że mam jeszcze dodatkowy sprzęt. Ale generalnie ja nie jestem z tych, którzy hejtują telefon. Ja na telefonie uczyłam się w ogóle nagrywać wideo. I generalnie jestem zdania, że na im gorszym sprzęcie nauczymy się to robić, tym później będzie nam łatwiej z lepszym sprzętem, bo trzeba się trochę więcej natrudzić, żeby właśnie wydobyć ładne kadry, żeby na przykład już od razu podczas nagrywania nagrywać ładnie, bo na przykład potem w montażu przybliżenie i kadrowanie może wyglądać gorzej, jeżeli mamy gorszy sprzęt, więc już od razu trzeba się troszkę bardziej natrudzić przy samym nagrywaniu, żeby to wyglądało dobrze i żeby te kadry były ładne, żeby one były ostre, żeby były czytelne, żeby miały dobre światło i tak dalej, i tak dalej. Więc ja dalej uważam, że moja czternastka jest świetna i super sobie radzi wideo i dalej bardzo często na niej pracuję.
Z czasem jednak, właśnie w tym roku dokładnie, postanowiłam przejść na aparat. Ja już robiłam taki odcinek, czy aparat, czy telefon, więc tam też trochę więcej powiedziałam o takich różnicach, więc tutaj nie będę się nad tym opowiadać, tylko bardziej chcę zrobić takie porównanie wszystkich sprzętów, które mam i opowiedzieć trochę o swoim upgrade'cie. Też trochę wspomnieć dlaczego, ale też czym na przykład różni się jeden aparat od drugiego i no, jak to właśnie wygląda u mnie w praktyce. Więc tak, w tym roku właśnie postanowiłam przejść na aparat. I tak jak już nieraz wspominałam, moją główną motywacją do przejścia na aparat było to, że mam osobny sprzęt. Czyli wiecie, ja teoretycznie mam MacBooka, więc przesyłanie materiałów z iPhone'a na MacBooka jest dość szybkie, mimo wszystko. Ale nadal trwa. I jak mam na przykład bardzo dużo materiałów z nagrywek, albo mam długie filmy, na przykład właśnie na YouTube'a, no to to przesyłanie trwa, <laughs> nawet AirDropem trwa, naprawdę trwa. I no, jednak aparat ma tą przewagę, że tam się wkłada kartę pamięci, potem się wyciąga, podpina do komputera i to trwa sekundę, a nie, nie wiem, kilkanaście minut na przykład, nie? Więc jednak jest to kilkanaście <laughs> minut, powiedzmy, zaoszczędzone w perspektywie robienia mnóstwa filmów, no to jest to sporo czasu zaoszczędzonego. Więc to było takim moim głównym powodem. No a druga sprawa, że nie chciałam być też tak bardzo uzależniona od telefonu, który na przykład przy nagrywaniu może się szybciej rozładować, a potrzebuję też telefonu na przykład, żeby pokazać bilet w pociągu, albo żeby zadzwonić, albo żeby napisać, albo żeby kupić bilet w komunikacji, albo żeby sprawdzić trasę do domu, cokolwiek. I jasne są powerbanki, tak, oczywiście, a co jeżeli raz zapomnisz powerbanka, a co jeżeli okazuje się, że powerbank jest rozładowany, a co jeżeli zgubisz kabel do ładowania, to mi się zdarzyło ostatnio w ogóle. Ciekawa sprawa. Tak, zgubiłam kabel na wyjeździe służbowym. Już inna historia. No więc takie rzeczy się zdarzają. I jasne, aparat też może się rozładować, jasne. Tylko że aparat nie odpowiada też za aż tak dużą część rzeczy w życiu jak <laughs> telefon. Na aparacie nie mam biletów, nie kupię nic, nie zapłacę kartą, wiecie o co chodzi. O, o takie rzeczy. No i też kolejna sprawa, że oczywiście nagrywanie dla klientów nagrywaniem dla klientów, ale też często jak nagrywam dla siebie, czy nawet tak hobbystycznie, zwyczajnie są, są takie momenty, kiedy chcę zrobić sobie na przykład dzień offline i na przykład przejść się na spacer i ponagrywać coś ładnego, zrobić ładne zdjęcia czy coś. I wtedy na przykład nie chcę mieć przy sobie telefonu, chcę pójść na spacer bez telefonu na przykład. A coś mi się spodoba i chcę zrobić temu zdjęcie, bo jest ładnie, bo odcięłam się od telefonu i mam, wyzwalam, wyzwalam swoją kreatywność, widzę ładne rzeczy i chcę je uwiecznić. No to wtedy aparat jest właśnie taką fajną opcją, że No jednak jestem offline, a jednocześnie mogę mieć tą swoją kreatywność. O tym mówiłam przy okazji właśnie odcinkach z wakacji, jak sobie z tym poradziłam i, i tak dalej, więc o tym też już szerzej trochę wspominałam. Więc tak, to były właśnie takie moje główne trzy powody, żeby się przerzucić na kamerę. No ale też jednak kamera ma swoją jakość. I nie mówię, że telefon jest gorszy od kamery pod względem jakości, bo nie uważam. I naprawdę często, nie, jak jest dobrze na, zrobiony film, to często ciężko jest rozpoznać, czy to jest nakręcone kamerą, czy telefonem, bo naprawdę da się tak ustawić kadr, głębię i wszystko i podziałać światłem, że naprawdę ciężko jest odróżnić kamerę od telefonu. Um, ale mi na przykład bardzo podoba się głębia, która jest w aparacie, w kamerze. I to takie naturalniejsze rozmycie. Ja od zawsze byłam fanką makro i rozmytego tła. Wiecie, kiedyś jak były takie sesje portretowe, ja sama byłam taką amatorką, fotografką i sama takie sesje też robiłam jeszcze za czasów szkoły. Ja do tej pory mam właśnie w szafie mój stary aparat, to jest Nikon i mam do niego właśnie taki bardzo jasny, dokupiony obiektyw, który mi przepięknie rozmazuje tło i robi naprawdę przepiękne zdjęcia makro. No ale on do nagrywania za bardzo się nie nadaje, bo on ma silniczek w body i ten silniczek jest głośny i podczas nagrywania wideo, jak on tam zmienia ostrość, to to bardzo słychać, więc no nie nadaje się za bardzo do tego, żeby nagrywać, bardziej właśnie do robienia zdjęć, bo do robienia zdjęć jest naprawdę genialny, ale do wideo no tak średnio. No i dlatego właśnie taką pierwszą kamerą e, kojarzycie te takie małe aparaciki, które były bardzo wiralowe właśnie w social mediach do robienia tych zdjęć z flashem. No to ja kupiłam sobie coś na ten kształt, nie ten najbardziej wiralowy, nie pamiętam nawet jak on się nazywał, ale postawiłam na Sony vlogowy, nie pamiętam teraz nazwy, napiszę Wam w pełnej nazwy, napiszę Wam po prostu w opisie, bo tam jest Z V, coś tam, dwa M, wiecie, to po prostu taka konfiguracja, że mój mózg tego nie pamięta tak teraz. No i na ten taki malutki aparat się zdecydowałam. Tutaj matryca jest większa niż w telefonie, jest trochę lepsza jakość, lepiej sobie na pewno radzi z takimi ujęciami bliskimi, ale też telefon ma swoją przewagę, bo na przykład telefon lepiej sobie radzi troszkę z mniejszą ilością światła, więc mimo wszystko ja nagrywałam na przykład telefonem, trochę aparatem i mieszałam troszkę właśnie te, te dwa sprzęty.
Byłam też właśnie na szkoleniu z ustawień z aparatu, mimo że ja kiedyś zajmowałam się fotografią, więc ja generalnie kojarzę te wszystkie takie podstawowe pojęcia, parametry, ale dobrze to było sobie odświeżyć. No i te, no nie ma może jakichś ogromnych różnic pomiędzy tym, co mamy, jeżeli chodzi o te ustawienia w wideo i w zdjęciach, ale nadal gdzieś tam troszkę się to różni, więc fajnie było też um, poznać, jak to wygląda od tej strony wideo, jak to zastosować w wideo i tak dalej, i tak dalej. Więc ja się też podszkoliłam, jeżeli chodzi o używanie kamery, bo no, generalnie właśnie tak jak mówię, ja wychodzę z założenia, że poznanie swojego sprzętu i tego, jakie ma możliwości i tyle, ile z niego można wyciągnąć, jest taką podstawą, żeby robić dobre materiały i żeby dobrze nagrywać. Więc yy, dlatego szkolenie z aparatu jak najbardziej na tak, jeżeli mam lepiej znać swój sprzęt, lepiej pracować, no to super. I ten aparat, szczerze mówiąc, bardzo ułatwił mi życie pod względem też takim logistycznym, mojego systemu pracy, bo na przykład nagrywam na YouTubie filmy, które mają surowo, nie wiem, powiedzmy plus minus dwadzieścia minut, no to przesyłanie tego AirDropem jest dość uciążliwe. Telefon zaraz się rozładowywuje, zazwyczaj muszę go ładować w trakcie albo robić sobie przerwę, żeby go naładować. I jasne, aparat też nie wytrzymuje długo przy takim nagrywaniu, ale do aparatu można dokupić akumulatory. I ja to zrobiłam, mam trzy akumulatory do jednego i drugiego aparatu, do którego zaraz przejdę. I jak mi się jeden rozładuje, to wkładam drugi, tamten podłączam do ładowania, nie muszę się niczym przejmować, ani martwić się o tym, że mam tu gdzieś kabelek i muszę dosięgnąć kabelkiem, albo tak samo właśnie z telefonem. No w telefonie sobie akumulatora baterii nie wymienię, więc yy, pod tym względem aparat bardzo ułatwił mi życie, tworzenie, czy to rolek dla siebie, czy dla klientów, bo faktycznie ta praca była znacznie sprawniejsza, łatwiejsza, przyjemniejsza i no pod samym względem takim logistycznym. No i też naprawdę bardzo podobało, podobała mi się ta jakość z aparatu, ale jednak ten malutki, on nie robił jakiejś takiej bardzo dużej różnicy pomiędzy telefonem i aparatem, więc to nadal nie było takie wow, takie po prostu przejście magiczne z jednego do drugiego i nagle jest przeskok jakości taki, że o Jezu, bo nie, bo to był taki podstawowy aparat, on jest takim aparatem vlogowym troszeczkę. Ja na przykład nagrywam nim vlogi na mój drugi kanał z rękodzieła i uwielbiam nim nagrywać vlogi, bo on jest bardzo lekki, poręczny. Jedyny minus tego aparatu jest taki, że ma, nie ma zabezpieczonego przycisku włączania, więc jeżeli biorę go gdzieś w podróży, to muszę wyjmować mu baterię, żeby on się przypadkiem sam nie włączył, bo on potrafi mi się włączyć na przykład jak mam go w torebce w plecaku, bo niechcący się naciśnie ten przycisk gdzieś tam czymś.
co mam jeszcze w tym plecaku czy torbie i wtedy odpala się i mogę porysować no, obiektyw i tak dalej, więc muszę wyjmować tą baterię dla świętego spokoju, bo no, zdarzyło mi się, że mi się sam włączył po prostu, co jednak no, nie jest dobre, nie jest bezpieczne. No i teoretycznie ten aparacik mi wystarczał, ale któregoś razu zauważyłam u koleżanki z branży inny aparat z wymiennym obiektywem i ten obiektyw po prostu zrobił na mnie wow, mi się oczy zaświeciły. <laughs> Dosłownie. Tak jak właśnie wspominałam, ja zawsze byłam fanką takiej głębi, właśnie takiego mocnego rozmycia tła, jasnego obiektywu. Ja właśnie w tym moim starym aparacie mam bardzo jasny obiektyw i przez to to rozmycie tła jest duże. Tak mówię wam bardzo łopatologicznie, żeby to nie było jakieś fachowe nagle nazwy, nie wiadomo skąd, żebyście też rozumieli, o co chodzi. Mniej więcej w skrócie można powiedzieć tak, że im jaśniejszy obiektyw, tym łatwiej o rozmycie takie mocne tła, jak i również łatwiej pracować, kiedy jest ciemno, bo po prostu do obiektywu dochodzi więcej światła, więc nawet jeżeli jest ciemno, no to w obiektywie wygląda to jasno i dobrze. Ym, więc ten obraz nie jest taki ciemny, jakiś tam z takimi szmerami, bajerami, tylko po prostu jest jasny, ostry, przejrzysty, ładny. Więc no, jasne obiektywy to jest jednak coś. I mi właśnie tak zaczynało brakować w tym moim małym aparaciku, że w tej małej kamerze, że ja tam nie mogę tego obiektywu zmienić. I jestem skazana na to, co tam jest i jakby jasne jako sam sprzęt taki osobny do pracy, naprawdę ekstra. No i tak jak mówię, dalej z niego korzystam, bo ja nagrywam nim vlogi, ja nagrywam nim na przykład materiały, które muszą być trochę dalej nagrane, zaraz też powiem dlaczego, więc ja dalej z niego korzystam, ale już mniej, odkąd kupiłam kolejny aparat. I teraz właśnie postanowiłam postawić na aparat, w którym mogę te obiektywy wymieniać i od razu kupiłam właśnie aparat i osobny obiektyw, bo z podstawowym obiektywem ten aparat był tak naprawdę gorszy od tego malutkiego, co miałam, co mam, co kupiłam jako pierwszy. Więc niewiele by to zmieniło, ale z nowym obiektywem jest po prostu bajka. I ja Wam też oczywiście rozpiszę ten sprzęt w opisie, więc tam wszystko będzie. Aparat body to jest też Sony, a obiektyw to jest Sigma. I kupiłam właśnie taki obiektyw, który jest jasny, ale nie ma zooma. Obiektywy, które są jasne i mają zooma, to jest naprawdę już zupełnie inna, wyższa półka cenowa, więc nawet o tym nie myślałam.
No ale tych jasnych obiektywów właśnie bez zooma jest kilka i one mają różne przybliżenie, czyli mogę być albo bardzo blisko, na przykład tak stawiając aparat w tym samym miejscu, albo daleko, albo mniej więcej tak samo jak widzi to oko. Ja mam właśnie taki obiektyw, który bardziej pokazuje, no tak plus minus jakby patrzeć tak naturalnym okiem, czyli jest takie zbliżenie, jak ja patrzę na kwiatka, jakbym tu sobie postawiła aparat, to widziałabym w tym aparacie kwiatka no takiej samej wielkości, jak ja widzę teraz, nie? Um, więc tak, żeby to tak najprościej powiedzieć. I to jest, szczerze mówiąc, sprzęt, w którym ja jestem osobiście zakochana. Bo właśnie, ten obiektyw jest bardzo jasny, więc on ma przepiękne rozmycie. Bardzo dobrze radzi sobie w ciemnych światłach, w ciemnych światłach, w ciemnych pomieszczeniach. I dla mnie to jest właśnie bardzo duży plus, bo ja akurat wynajmuję mieszkanie, które ma niewiele tego światła, niestety. To znaczy ono ma dwa pokoje, które mają duże, duże okna, tak jak tutaj ja teraz siedzę przed dużym oknem. No ale z drugiej strony mam na przykład też w mieszkaniu sporo kwiatków, więc teraz to okno jest zakryte w połowie <laughs> przez kwiatki. W salonie mam dosłownie jedno okno takie w rogu, więc na przykład salon, który jest połączony z kuchnią, jest bardzo ciemną częścią mieszkania, a jest bardzo fajną przestrzenią do nagrywania. I ja z tym miejscem miałam zawsze taki problem, że ja tam nie mogłam za wiele nagrać, no bo to nie wyglądało dobrze, to światło było po prostu kiepskie. A teraz z tym obiektywem nie mam po prostu tego problemu, bo nawet jak nagrywam tamten, jakość tego materiału jest naprawdę dobra. Zresztą widzieliście w ostatnich filmach, że nie było tam jakichś szumów, szmerów, jedynie ta lampka po prostu trochę migotała, więc następnym razem jej nie będę włączać, ale że ten obraz wyglądał dobrze i on był ostry i on był ładny i to jest kwestia tego, że ten obiektyw po prostu dobrze sobie w tym świetle radzi. Więc to jest jego ogromna przewaga, bo ja mam więcej możliwości nagrywania nie tylko dla siebie, ale też dla klientów, bo z klientami też nagrywam w różnych miejscach. I to, że ja mam większą przewagę nad tym, jak wygląda światło i jak wygląda pomieszczenie, że mogę wykorzystać więcej kadrów na przykład w danym miejscu, jest no dużym, dużym ułatwieniem, że nie muszę zawsze wozić ze sobą softboxów, bo może nie być światła, tylko faktycznie ten obiektyw sobie poradzi nawet w gorszych warunkach oświetleniowych i będzie ten obraz wyglądał po prostu dobrze. No oczywiście światłem warto się bawić, no bo można też wtedy więcej wydobyć z tego kadru, no ale mówię o takiej podstawie podstaw, na przykład bez tutaj zabawy światłem, że faktycznie ten obiektyw sobie po prostu radzi z takimi zadaniami. Więc im wyżej tak naprawdę z tym sprzętem idę, tym łatwiej mam pod tym względem, tak? Czyli mogę nagrywać w gorszych warunkach, dalej to wygląda dobrze, no i Jedynym minusem no to właśnie jest brak tego zoomu. Na, będę potrzebowała sobie dokupić jeszcze na pewno jeden obiektyw. Nie jest to teraz aż tak ważne, no bo mam jeden aparat, właśnie ten drugi aparat, telefon, więc ja działając na trzech sprzętach jednocześnie jestem w stanie wyciągnąć praktycznie każdy kadr, taki jaki sobie po prostu wymyślę i spokojnie jestem w stanie to zrobić. No, ale po prostu drugi obiektyw by mnie jeszcze bardziej uniezależnił, można powiedzieć, od telefonu, bo mogłabym mieć ten kadr wtedy na przykład szerszy, wymienić obiektyw taki, mieć po prostu ten zoom dalej, czyli ja bym była dalej na przykład siedząc tutaj, a tam mając aparat gdzie mam. No, tak najprościej mówiąc, więc na pewno jeszcze jakby tak, narzędzia do wideo, sprzęt do wideo to są niekończące się inwestycje. Tutaj zawsze będzie coś, co jeszcze można kupić, ulepszyć, zrobić i tak dalej. Ja na pewno na swoim Instagramie albo wrzucałam, albo będę wrzucać. Nie wiem, kiedy wrzucam ten film, nie pamiętam. E, takie porównanie właśnie tych wszystkich trzech sprzętów, które mam, czyli iPhone'a, tą pierwszą kamerę i tą kamerę, którą używam teraz, więc będziecie mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda po prostu tak no, na, na ekranie. Ale też możecie zobaczyć, odtwarzając moje wcześniejsze filmy. Wcześniejsze filmy nagrywałam właśnie tą mniejszą kamerą, jeszcze wcześniej nagrywałam iPhone'em, więc ten progres tutaj jest cały czas i ten sprzęt jest coraz lepszy i ten obraz już wygląda po prostu inaczej. Więc ja jestem ogólnie bardzo zadowolona z tego progresu i na początku trochę żałowałam, że kupiłam ten mniejszy aparat, a nie od razu ten większy, ale z drugiej strony w sumie to nie, teraz z perspektywy czasu nie żałuję, bo mogłam się po pierwsze w ogóle przekonać, czy to jest coś dla mnie, czy mi aparat leży, czy ja chcę pracować z aparatem, czy może jednak zostanę przy telefonie. To jedna sprawa. Na druga sprawa to, że jest on takim bardzo fajnym, poręcznym aparatem, kamerą, gdzie mogę sobie pocykać jakieś zdjęcia, czy właśnie porobić jakieś filmy nawet w ruchu, vlogi, jakieś inne materiały. I bardzo, bardzo tą małą kamerkę lubię i dalej jej używam właśnie tak jak mówię, bo jeżeli no, moje mieszkanie jest dość ciasne ogólnie, więc jeżeli chcę nagrać na przykład siebie całą, no to korzystam z tego starego aparatu, no bo tam nie mam takiego przybliżenia jak tutaj, więc wtedy jest mi zdecydowanie łatwiej. No jak dokupię ten dalszy <laughs> obiektyw, to pewnie zostanę przy tym, ale nadal ten jest ciężki, te obiektywy są ciężkie, więc jeżeli chodzi o jakieś podróże, czy właśnie takie nagrywanie jakieś w ruchu, no to ten malutki aparacik sprawdza się dużo lepiej, więc nadal no, nie żałuję, że się na niego zdecydowałam, bo faktycznie bardzo fajnie się sprawdza. No przewaga na pewno telefonu od aparatu jest taka, jeżeli chodzi ogólnie o social media, to że nagrywając telefonem trochę tak zbliżamy się do odbiorcy, bo ta jakość wideo, jeżeli chodzi o aparat, Trochę stwarza taki dystans, taki profesjonalizm, taki stawia taką delikatną ściankę, że no ja jestem tu, a wy jesteście tam, a coś, co jest nagrywane telefonem, jest jednak troszkę takie bliższe odbiorcy, wygląda bardziej naturalnie, bardziej autentycznie. Więc to, jak chcemy i czym chcemy nagrywać, też bardzo często zależy od tego, co chcemy osiągnąć i jaki efekt no, chcemy po prostu uzyskać. Ja nagrywam trochę tak, trochę tak. No ja zajmuję się wideo i lubię to. Lubię, lubię sprzęt, którym nagrywam i nie będę celowo na przykład nagrywać telefonem, by, bo będę trochę bliżej odbiorcy. Um, bo to nie byłabym ja <laughs> po prostu. No, jeżeli lubię nagrywać aparatem, to będę nagrywać aparatem, ale nie zmienia to faktu, że część materiałów nagrywam telefonem. Na przykład bardzo lubię nagrywać telefonem moje materiały na drugie, drugi profil. I tak są materiały, które nagrywam aparatem, na przykład, bo, bo ten mój drugi profil to jest rękodzieło, więc nagrywam na przykład właśnie rzeczy, które mam, albo właśnie jakieś wideo, właśnie jak noszę coś, co zrobiłam. I one są takie bardziej pro, takie bardziej, wiecie, mm, mm, mm. Ale na przykład jak robię jakiegoś luźnego vloga z tego, co akurat robię, albo coś, no to nagrywam to e, telefonem. Bo po pierwsze jest łatwiej, bo robię w różnych miejscach, o różnym czasie, więc telefon mam zawsze pod ręką i mogę to nagrać. Ale też no właśnie jestem tak, tak bardziej bliżej tego odbiorcy, e, więc wtedy po prostu nie spinam się celowo, żeby odpalać aparat i nagrywać, a nagrywam po prostu telefonem. Więc um, każdy sprzęt ma jakieś swoje zastosowanie i to jest często no, kwestia naszych preferencji, tego, co nam się bardziej podoba. Mi na przykład też często podobają się bardziej rolki nagrane e, telefonem, bo no jak już tak przeglądam, to widzę, ale podobają mi się też te aparatem. Na przykład często migają mi rolki osób, które zajmują się wideo albo montażem i one mają takie ładne, delikatne światło w tle, kolor grading delikatny. Tutaj widać, że to jest nagrane kamerą, bo jest ładne rozmycie tła, ładne w ogóle kompozycja i wszystko. I to po prostu wygląda tak cozy, tak przyjemnie, że chce mi się to oglądać. Ale też podobają mi się, nie wiem, Get Ready With Me albo stylizuję i widać, że to jest nagrane po prostu telefonem, albo postawiłam sobie tutaj telefon i robię outfit check. I wiecie, i to jest takie luźne, takie też ma to swoją estetykę i ma to taki swój klimat. Więc wszystko zależy od tego właśnie, jaki efekt chcemy osiągnąć i nie mówię, że trzeba wybrać jedno albo drugie, bo można wybrać to i to. I właśnie to mieszać, tak jak na przykład ja. Bo no ja nie wyobrażam sobie zrezygnować ani z jednego, ani z drugiego, bo jedno i drugie ma po prostu jakiś taki swój klimat w tym wideo i wygląda po prostu inaczej. I jedno i drugie mi się podoba, więc ja nie wiem, nie umiem zdecydować. Um, I jeżeli chcielibyście przetestować właśnie aparat, no to nic nie stoi na przeszkodzie, ale wtedy warto może też nawet wypożyczyć taki sprzęt na przykład, jeżeli nie jesteśmy pewni, czy będziemy chcieli nim nagrywać, żeby sobie przetestować, sprawdzić, zobaczyć, jak to wygląda, albo właśnie poobserwować na YouTubie, jak wyglądają efekty na przykład nagrywania takim i takim sprzętem, albo właśnie w rolkach, jeżeli wiecie, że ktoś używa takiego i takiego sprzętu, no to jak te rolki wyglądają, czy nam się ten efekt podoba, czy jednak nie. Więc warto zrobić taki research, zanim się zdecydujemy. Ja właśnie robiłam, bo ja obserwuję też wielu twórców, którzy robią telefonem, znam wielu twórców, którzy robią aparatem, więc ja się przyglądam jednym i drugim i po prostu jedno i drugie mi się podoba. Dlatego zdecydowałam się też właśnie zrobić ten upgrade sprzętowy. Powiedziałam, że chcę robić takie rolki i chcę nagrywać też aparatem. No więc nie będzie jasnej odpowiedzi kupcie albo nie kupcie, tylko musicie zdecydować, co wam się podoba. I chodzi o to, żeby nie rzucać się od razu na lepszy sprzęt, bo ktoś ma lepszy sprzęt, bo jeżeli nam się to nie podoba i nie wiem, tylko po prostu gonimy za takim, o będę mieć lepszy sprzęt, to będę mieć lepsze zasięgi. Nie, to tak nie działa. Dobrze wiemy, że są rolki zrobione w dwie sekundy, nagrane na szybko telefonem albo powiedzenie dwóch zdań do telefonu w przypływie emocji i po prostu to ma gigantyczne zasięgi, a rolki nagrane przez dwie godziny aparatem nie wiadomo za ile, mają gorsze zasięgi dużo, dwa lajki i pięćdziesiąt wyświetleń, więc to nie zależy od sprzętu. Nie, to najczęściej zależy od pomysłu. Ale kwestia estetyki, co nam się podoba i co chcemy pokazywać, to jest już nasza sprawa i można robić skuteczne rolki jednym i drugim, tylko kwestia tego, jak wizualnie nam to bardziej leży. Więc tak, to zależy. Wszystko zależy i głównie właśnie chodzi mi o to, żebyście nie rzucali się na lepszy sprzęt i nie wydawali w błoto, nie wrzucali w błoto pieniędzy, które możecie przeznaczyć na coś innego, żeby tylko kupić lepszy sprzęt, bo myślicie, że to wam pomoże robić lepsze rolki, no bo nie o to w tym chodzi. No, więc taka puenta ode mnie na koniec i dziękuję wam bardzo za przesłuchanie. Oczywiście wszystkie informacje też macie w opisie i buziaki.